Witam w symulatorze otwierania skrzynek. Przepraszam za tę reklamę, ale już się to nie powtórzy. Okej, otwieramy skrzynkę. Wiem, słabe bronie. Aj. Ile? O! dziesięć. O. P dwa tysiące osiemdziesiąt. Błagam. Ile? trzy złota. Okej. Otwieramy Skarb dwadzieścia pięć złotych. A M C dziesięć złotówka. czterdzieści pięć groszy. Słabo, słabo. O, dupa. Złotówka pięćdziesiąt pięć groszy. Ostatni i się wymieniamy. Okej, niech będzie jeszcze jeden, bo naprawdę słabo. Drop. Scar. Hmm. Okej. Od najtańszej broni próbujemy. Próbujemy, najwyżej stracimy. Hmm. sześćdziesiąt pięć procent. Jeśli to się nie uda, to już nic się nie uda. Przepraszam.
Tutaj tu kostka była taka. Gdzie jest? Kuba.
Okej, okay, to wracamy do otwierania skrzynek. No znaczy już wymieniania się. Mam! Mamy lepszą broń. sześćdziesiąt dwa procent na zamianę. Okej, jak się uda. Nie, nie udało się. Okej, biorę tą. Rękawiczki. sześćdziesiąt dwa procent. No to gross. No nie wyszło. Idziemy otwierać skrzynkę.
Nie. Obiecałaś.
Nie, to jest mówka trzeba.
Mocno.
Nie szkodzi, ja sam mówiłem.
Nie.
Jak nie?
Okej, jeśli dropniemy dzisiaj coś powyżej niebieskiego, to to szczęście będzie. Ale już będzie następny odcinek w drugiej części. Do widzenia.